Mniejsza o pretensje gospodarza? Ale przecież nie mogę płacić 700 rubli za lokal w podobnym domu. Czego pani Baronowa chce od domu? Spytałem. Ten dom jest hańbą uczciwych ludzi, zawołała, gestykulując rękoma. Więc nie od siebie, ale w imieniu moralności proszę. O co? o usunięcie tych studentów, którzy mieszkają nade mną. Nie pozwalają mi wyjrzeć oknem na podwórze i demoralizują wszystkie. Nagle zerwała się z kanapy. O, słyszy pan? Rzekła, wskazując na drzwi, które prowadziły do pokoju od strony dziedzińca. Istotnie słyszałem głos ekscentrycznego brunecika, który z trzeciego piętra wołał. Marysiu, Marysiu, chodź do nas! Marysio! krzyknęła baronowa. Przecież jestem. Czego pani chce? Odparła nieco zarumieniona służąca. Ani mi się rusz z domu! Oto, ma pan! Mówiła baronowa. Tak jest po całych dniach, a wieczorem chodzą do nich praczki. Panie! zawołała, składając pobożnie ręce. Wygnajcie tych nihilistów, bo to źródło zepsucia i niebezpieczeństwa dla całego domu. Oni w trupich główkach trzymają herbatę i cukier. Oni kośćmi ludzkimi poprawiają węgle w samowarze. Oni chcą tu kiedy przynieść całego nieboszczyka! Zaczęła znowu tak płakać, że myślałem, iż dostanie spazmów. Panowie ci, rzekłem, nie płacą komornego, więc bardzo być może. Baronowej obeschły oczy. Ależ naturalnie, przerwała mi, że musicie ich wypędzić. Lecz, panie, zawołała. Jakkolwiek są oni źli i zepsuci, to przecież gorsza od nich jest ta, ta Stawska. Zdziwiłem się, zobaczywszy płomień nienawiści, jaki błysnął w oczach pani baronowej, przy wymówieniu nazwy Stawska. Pani Stawska tu mieszka? Spytałem mimowoli. Ta piękna? O, nowa ofiara. Wykrzyknęła baronowa, wskazując na mnie i pałającymi oczyma zaczęła mówić głębokim głosem: Ależ człowieku, siwo włos, zastanów się, co robisz. Wszakże ta kobieta, której mąż oskarżono o zabójstwo, uciekł za granicę. A z czego ona żyje? Z czego się tak stroi? Pracuje bycisko, jak wół szepnął rządca. A! I ten! zawołała baronowa. Mój mąż, jestem pewna, że to on przysyła jej ze wsi bukiety. Rządca tego domu kocha się w niej i bierze od niej komorne z dołu co miesiąc. Ależ pani! zaprotestował eks-obywatel, a jego oblicze stało się tak rumiane jak nos. Nawet ten poczciwy niedołęga! Maruszewicz! Ciągnęła baronowa. Nawet on po całych dniach wygląda do niej oknem. Dramatyczny głos baronowej przeszedł znowu w szlochanie. I pomyśleć, jęczała, że taka kobieta ma córkę, córkę, którą wychowuje dla piekła, a ja, o, wierzę w sprawiedliwość. Wierzę w miłosierdzie Boskie ale nie rozumiem. Tak, nic nie rozumiem tych wyroków, które mnie pozbawiły, a jej zostawiają dziecko. Tej, tej panie. Wybuchnęła z nową siłą głosu. Możesz zostawić nawet tych nichilistów, ale ją musisz wygnać. Niech lokal po niej stoi pustką. Będę za niego płacić, byle ona nie miała dachu nad głową. Ten wykrzyknik już całkiem mi się nie podobał. Dałem znak rządcy, że wychodzimy i, kłaniając się, rzekłem o ziemble: Pozwoli pani baronowa, że w tej sprawie zadecyduje sam gospodarz, pan Wokulski. Baronowa rozkrzyżowała ręce, jak człowiek trafiony kulą w pierś. Aha, więc tak szepnęła. Więc już i pan, i ten, ten Wokulski, związaliście się z nią? Ha, zaczekam tedy na sprawiedliwość Boską. Wyszliśmy nie zatrzymywani dłużej. Na schodach zatoczyłem się jak pijany. Co pan wiesz o tej, panie Stawskiej? zapytałem Wirskiego. Najuczciwsza kobieta odparł. Młode to. Piękne i pracuje na cały dom. Bo emerytura jej matki ledwie starczy na komorne. Ma matkę? Ma także dobra kobiecina. A ile płacą za lokal? 300 rubli, odpowiedział urządca. To panie, jakbyśmy z ołtarza zdejmowali. Pójdziemy do tych pań, rzekłem. Z największą chęcią. Zawołał. A co o nich plecie ta wariatka? Niech pan nie słucha. Ona nienawidzi Stawskiej. Nie wiem nawet za co. Chyba za to, że piękna i ma córeczkę jak cherubinek. Gdzie mieszkają? W prawej oficynie. Na pierwszym piętrze. Nie pamiętam nawet, kiedy zeszliśmy ze schodów frontowych. A kiedy minęliśmy podwórko... I weszliśmy na pierwsze piętro oficyny. Tak ciągle stała mi przed oczyma pani Stawska i Wokulski. Mój Boże, jaka by to była piękna para, ale i cóż z tego, kiedy ona ma męża? Chociaż są to sprawy, dla których najmniej miałbym ochoty mieszać się. Mnie się wydaje, tak im wydałoby się, owak. A losowi jeszcze inaczej.